Hej, to znowu ja, to jest dziewiąty odcinek Zagrajmy M S P z Kicią. I sorry, że nagrałam dwa odcinki jednego dnia. I mi się tak nudzi, że ja nie wiem, co robić, więc grać na M S P i dobrze mi się nagrywa. To szkoda, że tylko dziesięć minut przez tego bandykana. Jak widzicie, to w poprzednim odcinku tak nie wyglądałam. Poza tym miałam, e, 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 miałam okularki i nie miałam tego unikatka. Unikata nie miałam na, na włosach. I, i, i nie miałam tego naszyjnika. Bo sobie później to poubierałam. Jak pamiętacie, to w ostatnim odcinku um, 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 otwieraliśmy prezenty. Trzy strony prezentów. Oho, o, pamiętacie to. Jak mi się oglądał ten odcinek. Tak? No to dobra, bo... Um, um, um. Dobra, okej. Okay. Um, no. O tym to wiem. Aha. <laughs> Dobra. Teraz nie wiem, co możemy zrobić. E, dobra, już dalej prowadzę. Ja mam dzisiaj to... A właśnie, jeszcze jedna rzecz. W tamtym odcinku może i miałam okulary i, ma, i nie miałam tego, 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 tego unikatu. Ale teraz go mam zamiast okularów. I nie miałam tego, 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 tego naszyjnika. I, i nie miałam tego zwierzaka, więc trochę się to zmieniło. Wiem, takie fajne kółeczka, je, fajnie. Super. Um, co tu możemy zrobić? Możemy zrobić artbooka, to też jest możliwe. No. No to zrobimy artbooka. Artbooczek. Więc będzie ok. Mam nadzieję, że niedługo będziemy e, nagrywać z Madzią. Jak Madzia to robię, to Madziu będziemy wreszcie, czy tak, czy nie. Tak, dwa odcinki przedtem. Odcinek przed tym i przed, przed otwieraniem prezentów. Przed tym odcinkiem z Madzią oczywiście, tak? Nagrywałam. I, i teraz właśnie. Kto pamięta ten odcinek? Ciekawe, kto pamięta ten odcinek? Nudy Forever. Um, hehe.
Bo w jednym odcinku właśnie było, o, nie do więc po prostu na chwilę rzeczy. A. I, i, i. Mam na, w styczniu, mam nadzieję, że będziemy nagrywać, jak ja, e, no, jak ja wpisuję kod z gazetki, oczywiście jeden kod, kod z jednej gazetki. No. Teraz będą tutaj osoby, którym dziękuję za cały rok. I to będzie dla mnie dobra, fajnie. M, M, M. Na pewno Ewelina, Agnieszkę, Madzie. Do ciebie za rok, ty, za cały rok, do ciebie nie, nic ja cię nie pochwalam cały rok, chłopaku, dlatego, bo ja cię nie mam przy sobie cały rok. Przepraszam cię, ale nie mam. E, e, e. Madziu, ty gdziekolwiek tutaj jesteś? Jest tu Madzia. O, spineczka twoja. O. Oczywiście Ala Kindze e, nie dziękuję za cały rok. Nie dziękuję jej. Oczywiście, że nie, bo ona jest taka nie bardzo. Miałem znajomych, ale ja myślę, że ją bardziej, że ja ją, bo ja teraz ją usunęłam. I mam nadzieję, że jeszcze raz ją sobie zaproszę i mnie odbierze jeszcze raz. Dobrze by było. Weronikę, no weź, czemu tak się przybiera? Zawsze masz całe czerwone. Więc y, e, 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 ścinę chyba. Tam się pojawia mi kilka. No wiedziałam, że mnie kilka tych Weroniki. Weronika Biedronka, Weronika Biedronka. A tak! Weronika Biedronka, tylko dwie Weroniki. Jak ty? Weronika! Ona napisała mi. To niemożliwe. Jak to? Czy ktokolwiek kiedykolwiek napisał mi coś takiego?
Nie, ja muszę jeszcze raz się zobaczyć, bo ja nie wytrzymam. Bo ja taka zwariuję, no. Um, Weronika, Pietro. O, zawsze padnę. Nie, czy ktoś to widzi? To nie, czy ktoś to widzi? O, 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 to ni. Ni. Nie może śmieć ni. Jak ona to? Niemożliwe. I to mnie wkurza, to jest niemożliwe, a on to naprawdę da radę. Tu, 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 tu. Tak naprawdę jest kutykiem, ale zawsze wtedy, he, he, śmieszne. E, um, um. No nie chcę, nie, nie, nie! Ewelina rozpędziła się! Nie, poczekajcie. E, nie, sorry, nie robię tego, są za wielkie lagi u mnie, żeby zrobić. Um, um, um. Coś to mi jest nie tak. I, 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 i nie przyjmuję poniżej szóstego levela, mówi się. Przyjmuję od szóstego w górę. Od szóstego w dół nie odbiorę. Nie przyjmuję znajomych. Sorry, przepraszam, ale nie mogę. Nie poczekajcie, są wielkie lagi tutaj. I będzie po lagu. Nie laguj się. E, w ogóle. No, tak w ogóle. Um, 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 mam nadzieję, że jutro będziemy już nagrywać. Chociaż trochę będę gdzieś tak, nie wiem, gdzieś tak piętnaście, szesnaście, nie wiem. Dlatego, bo, no, bo idę do szkoły, bo jutro szkoła i muszę jak zawsze iść. No a jak inaczej? Poczekajcie, no. Dobra, już jest ogarnięte. Trochę. I teraz chwila wariacji. Dla widzów trochę wariacji.
O, dobra, już jest wariacki. Aha. No dobra, ale no. Ogólnie tak nie powinno być dwa odcinki na jeden dzień, ale dobra. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będziemy robić artbooka. Nie, nie będziemy, nie będziemy, ale innego będziemy robić. Może jeszcze Madzie będzie nawet. Albo moja koleżanka Agnieszka. Dobra, to